Siema, to ja, wasz ulubiony youtuber, filantrop, człowiek przyszłości, MJG. Dzisiaj druga giereczka już Gravesem. Pokażę wam, jak się pyka Gravesem. To jest jakieś gold plat elo, mi się wydaje. Więc to są jakieś giganoby. Na raz jeszcze dokładnie zobaczę. Jak mi się zechce stawić, to zobaczycie na ekranie. Ale raczej mi się nie zechce. Co mogę powiedzieć? Runy Phase Rush.
30 seconds until minions spawn.
Czyli to jest jakieś takie konto. Runy oczywiście Phase Rush, Nimbus Cloak, Absolute Focus, Water Walking, Triumph i Alacrity. Tutaj sobie poszedłem po prostu zwardować raptory, żeby zobaczyć, czy Jax na pewno ich nie będzie robił. To jest Gold Plat Elo, więc ci ludzie nic nie myślą o pathingu. Tu nie mam pojęcia, co się działo, bo tabowałem. Gram duo mida z Fizzem.
Minions have spawned.
Oczywiście tym ludziom trzeba pingować po milion razy, żeby byli tutaj. Więc wiecie, żeby zdiszowali. Oczywiście zmieniłem sobie wardzika, maczetka. Jakoś nic nadzwyczajnego to nie jest, co tutaj robię. <laughs> No co? Urgot pamiętam, że chyba coś tam jakiś był, miał jakiś większy win rate, a też jakiś nie super. Tu się chyba już spłakał, jak jednego hita wziął. No i bywa. Gram Phase Rusha, więc myślę, że dużo wirli. Chyba pamiętam, że zrobiłem po tym Raptory i po prostu poszedłem na mida. Po prostu. No. Torki oczywiście kajtuję, żeby biegały za mną i nie biły jeszcze przy okazji. Matchup Jaxa, dosyć ciężki, to jest kto się nafiduje po prostu matchup. Ale no Jax nie jakiś super. Tu miałem pierwszą gierkę Gravesem chyba od tygodnia, więc te autoataki i resetowanie E to była jakaś katorga. Ot się spali. Oczywiście. Oczywiście idę obok lewej ściany. Veigar wysunięty, ale oczywiście klatkę wziął. Tego no zauważyłem. No zbiłem mu nieźle HP. Fizz się flashnął z Ignite'em. Oczywiście Veigar bez flashyka, spingowałem. I wiedziałem, że zaraz tu pewnie wróci, bo się wychyli, więc po prostu się flashnąłem na niego. Wiedziałem, że nic nie ma. Q od tureta, autoatak, first blood, 400 golda. Linii nie puszczowaliśmy, ponieważ Veigar ma TPK. No i co, no i co? No i idę robić dalej kampy. Nie wiem dokładnie, czemu mi się nie pokazują na replayu kampy. Zaraz to naprawię, chyba.
Nie pokazują się kampy, wiecie? A nie wiem czemu, nie jestem do końca pewny. No nic. Oczywiście kajtuję sobie w lewą stronę kraba, aby go jak najszybciej zgarnąć. Żabę na razie pomijam, z tego co pamiętam. Żabę pomijam. Musimy się jak kraba jak najszybciej. Auto atak reset, żeby utrzymać staki za jeszcze. Auto atak. Ja tutaj no zobaczyłem, że koleś ma pinka, czy kontrola, przepraszam, więc go zniszczyłem. No, normalny counter jungling. Raptory z Afriko. Wiedziałem, że muszę na razie jak najbardziej gankować mida, bo Fizz jest bardzo dobry w Veigara. A tu nie mam pojęcia, czemu mi się te zresetowały. Bywa. Niestety. A Elo to jest... Zostawiłem oczywiście tam jednego. Elo to jest G2, G1 Elo. Jakieś noby. Oczywiście chciałem karmę wejść, a jeszcze wbiła levela randomowo. Już wiedziałem, że nic nie wyjdzie, niestety. Sobie uciekłem z face rushem. Koleś tu agresywnie się flashnął. Zadałem E i do góry zacząłem uciekać, bo wiedziałem, że będzie pewnie walił do dołu. Myślał, że będę uciekał pod wieżę. Tam sobie Fizz szedł z kartą killa. Ja sobie wziąłem żabę z Afriko. No ja jej nie kajtuję za bardzo. Nigdzie. Najczęściej jest, jak nie kajtuję kampów na replayach, to znaczy, że się potem cofam. Ale chyba właśnie wilki mi wtedy wstały. No nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie wiem, czy mi się nie respią, nie pokazują timery. Usunę to? No, nie wiem. Niech już zostanie. No dobra, cofam się. Mam 300 golda przewagi, całkiem sporo. No i niebieski smite. Dwa longswordy, buty, świetne itemy, mega przewaga nad Jaxem. Zapytajcie się, czemu blue smite. No już wam śpieszę z pomocą. Mają Veigara, Karmę i Eza, więc Ez po prostu mógłby rzucić E. Karma by mu dała jeszcze po prostu shielda z mantrą. Miałby bardzo dużo movement speeda, więc muszę jakoś do nich dobiegać po prostu.
Double Smite jest bardzo fajny, lubię go na Gravesie. O, mój ziomeczek solo killuje. Cyk, cyk, cyk. Tutaj pominąłem krugi, pamiętam. Tu chciałem Urgota jakoś szybko zabić, żeby się jakoś nie nafidował. Przepraszam. <clears throat> No tu się zaczęła walka. Wiedziałem, że to wygramy na luzie. 3 na 2. Tutaj stanąłem szybko przed Fizza, żeby zablokować R-kę Urgota. Zabiliśmy Urgota na luzie. Tutaj Jaxa blokowałem, aby nie był, żeby był jak najpóźniej do Fizza. Jaxowi chyba brakła właśnie ten sekundka do Q. Więc niezła akcja. No i oczywiście idę do dżungli Jaxa, zobaczyć, czy coś ma. A są wilki, więc oczywiście kradnę wilki do Friko. Golda przewagi 1000, rośnie przewaga Golda. No i Urgot trochę za daleko stoi bez żadnej wizji. Ma warda w ekwipunku. Nic nie stawia. A ma Maokaja, więc OP. Zareagował na ganka Maokai, elegancko. Urgot trochę tanki. Ale koniec końców go zabiliśmy. Dopadłem go. Jeszcze jak, o, można zauważyć, spalił Erkę. Ale po prostu flesza znaczy spalił. No i po prostu blind Erkę rzuciłem. Myślałem, że flashnąć się na Veigara, ale nie było mojego ziomeczka, więc po prostu tego nie robiłem. Veigar bez flasha, więc OP. Tutaj no trochę takich rybek było, <laughs> niestety. Dałem to. Po prostu już poszedłem sobie. Powiedziałem, że to może zaraz Urgot być i Jax. Powiedziałem właśnie, to jest kontrol, z czego wziąć. I skampiłem się właśnie w tym krzaku. Myślałem, że będzie tu Veigar gdzieś przechodził.
Blue team has slain
Żeby spuszował po prostu linię, to zdejmujemy Veigara. On nie ma ani TPK na razie. Znaczy zaraz będzie miał. I nie ma flasha, więc to będzie po prostu free diving. Flashnąłem się po prostu, żeby zabić go jak najszybciej. Tutaj ładnie zdodżował Erkę.
Swoim E. No, proszę bardzo, takie itemsy są. 1300 golda przewagi, ciągle przewaga rośnie. Wziąć jeszcze raptorki, żeby mieć golda więcej z Afryku. I żeby się zresetowały, żeby było więcej expa potem. No, wzięcie reda. Drugi też. Żeby mieć sobie przewagę. Ale już zauważyłem, że Urgot trochę stoi za daleko. Więc no, pomyślałem, że trzeba iść go trochę dojechać, żeby się nie czuł za pewny. Tutaj właśnie nie wiedziałem, gdzie jest Urgot, myślałem, że stoi gdzieś z tyłu, więc chciałem po prostu zajść od linii jakoś od krzaka. Już zauważyłem, że to jest ekipa. Po prostu Q, R, żeby ich obić jak najbardziej, bo wiedziałem, że już Fizz idzie. Po prostu tutaj dał R na Urgota. Auto go, znaczy dał mu auto atak, żeby zabiła go ryba. No i po prostu biłem Fizza. Tutaj Herald został wzięty za darmo. Wardzik, oczywiście sprokowałem Heralda jeszcze, żeby poleciał od razu. Bardzo tap. Jak się gold prezentuje? 1800 golda przewagi. Fizz 1700. Bocik trochę plecy. Ale overallowo git. Zobacz jeszcze, czy się nagrywa git. Nagrywa elegancko. Cofka. Normalnie to ja bardzo lubię build z Black Cleaverem i Death's Dance'em, bo jest bardzo tanki i masz damage. A tej gierce pomyślałem, że sobie wezmę trochę więcej damage'a. I pamiętam, z tego zrobiłem Youmuu, żeby dobiegać do nich jakoś lepiej i w ogóle lepsze ganki mieć. Więcej movement speeda. No, kampy po prostu robię, zresetowane. Tu rzuciłem już od razu W na Grompa, aby nie marnować czasu i żeby podszedł po prostu do mnie.
Z tego co pamiętam, próbowałem na bota chyba podejść. Właśnie. Od linii, od krzaka. Oni, bo ludzie w tym elo w ogóle nie stawiają wardów w krzakach, takich na linii. Więc trzeba abuzować takie ganki. O, Karma da się złapać łatwiutko. Veigar się tepnął, ale już Fizz szedł. Veigar dał się złapać Werkę. Sobie uciekłem z Phase Rushem. Oj, Fizz sobie podszedł. Fizz zonująca ryba. Jax się z flesza. Dwa levele przewagi. Praktycznie 3K golda przewagi. Herald na bota. Wzięty. Użyty. I goldzik. Że tak najwięcej. Tam już Fizz wyłapał jeszcze karmę. Jakoś. Jest. No wzięliśmy first tureta z Afriko. Morgana poszła na mida. Tego się nie spodziewałem w tym elo. Że jak Fizz jest na bocie, to support pójdzie przetrzymać linię. To akurat mnie zaciekawiło. Tutaj chyba S się poczuł trochę zapewny. Tutaj skoczył. Ale sobie uciekłem na luzie. Phase Rush OP. Jungle Diff. Szkoda, że czatu nie widać na tych powtórkach. No, Karma zintowała chyba. O! Bez flesza z Afriko. Czekałem na skok oczywiście. Smok. Nawet nie podawałem. Chyba się po nim po prostu cofnąłem. No. No już całe jomu, tabisy, kontrol. Nie dajcie się tutaj zmylić, że jestem under leveled od mojego mida i topa. Nie, ja potem byłem dwa levele nad nimi, ale to zobaczycie. Czy nic nie ma w dżungli? A, no jest, ale nie widzę na mapce niestety. Żebym... O, powiedzmy, że tak będzie lepiej na mapie widać.
Urgot znowu, trochę stał za daleko. A że ja mam Youmuu już i całe buty. Więc po prostu będę mógł szybko dobiec. Sweeper, sprawdzić, czy nie ma żadnej wizji. Ale widziałem, że pajacował coś na krabie. Widziałem, że już idzie. Fizz. No, jest ryba nie trafiona. Tu upadłem pierwszy raz, już próbowałem jakkolwiek uciekać, ale slow jednak zerki Urgota jest za mocny. Zobaczmy dalej, walka. Koniec końców to wygrali, no ale jakby... Proszę, Riot, zbanujcie to, proszę. Patrzcie, tu jest bitka przez co najmniej minutę. Co robi Lucian? A, Wavik z mida. Cztery klipki. Koniec końców Maokai jest OP i wykierował sam tego teamfighta. O, zobaczmy dalej. No, Maokai OP. Do abusingu postać. Dobra, dajmy kamerę na mnie. To ja tam mam item longswordzik. Prawie 3K golda przewagi. Okej, zginął, niefartownie.
Blue team's turret has been destroyed.
Tu wcześniej chyba Jaxa widziałem, czy coś. A to wcześniej. Po prostu sądziłem, że nie ma nic do zrobienia, więc wezmę wave'a z mida. Jak na przykład wiecie, nie ma żadnego obiektywu, jak Drake, Herald, Baron. Po prostu bierzcie sobie wave'a z mida czy coś. To mogłem... Widziałem właśnie, że jest animacja kurczaków. O, Q jednak to za grube jest, nie przeszło. Oczywiście Jax jest OP. Jax z Blood Razorem i Shenem i prawie wysolował. 7-1 Gravesa z Ją. Dobra postać, dobra. No, krugi wzięte. Za friko. Myślałem, że jeszcze użyję do przodu. Belka. A już spingowałem, że przytrzymam topa. Widziałem, że Wavik jest niezły. Jednym autoatakiem 3 creepy. Jeżeli się nauczycie tak dobrze wykorzystywać autoataki Gravesa, żeby po prostu bić jak najwięcej mobów, to będzie bardzo dobrze. To jest zawsze coś. Sprawdzam z sweeperem, czy nic nie ma. Oczywiście dash, żeby nie było widać na krabie. Lucian tak samo zrobił, więc git. Koniec końców to było mnie widzieli, więc...
Chyba chciał mi zabrać jeszcze. No i sobie dokończyłem Raptorka. Widzę, że nic nie możemy zrobić. Lucian na topie sobie puszuje. Mój mid forsuje. Znaczy no, forsują na midzie. Arama robią. Jak Fizz mógł sobie iść na bota. Oczywiście auto atak blue podczas robienia żaby, żeby była jak najbliżej mnie, jak najszybciej mógłbym zrobić. Smite blue, żeby zrobić jak najszybciej, bo miałem już następnego smite'a. Overallowo 7k golda przewagi dla nas. Dwie wieże mamy. Redzik z Afryką. Zawsze spoko. Itemy takie. Nic się nie zmieniło. Mam 2k golda w plecaku. 3,5 tysiąca golda przewagi nad Jaxem. Mid 2. Bot tako. Top też tako. Jungle diff. Wavik z Afryko. I Heralda to dam właśnie. Lucja napisał chyba, Morgana napisał na czacie, że Karma i właśnie Urgot byli na topie, więc sądzę, że to jest free turret. Nie wiem, co Jax zrobił, wszedł. Chyba się spodziewał, że mnie zabiją, a im nie wyszło. Klatkę dał, ale tak by chyba nie hitnęła. Schowałem się tutaj. Myślałem, że jakoś podejdą jeszcze. Myślałem, że Morgana jakiegoś zbejtuje. Ale nie. Sweeper, sprawdźcie, jest jakakolwiek wizja. I poszedłem dalej zabierać kampy. O, wilki z Afryczko. 3500 golda w kieszeni. A tu blue dałem Fizzowi. Jestem już 3 levele nad Jaxem. Jax chyba już trochę stiltowany grał. Urgot też się wychylił nieźle. Po prostu free kill.
I tu już gdzieś, no właśnie, panowie dali FF-a, wiedzieli, że nie wygrają, a T4 poszedł. No i tyle w tej gierce. Jeżeli macie jakieś pytania do tej gierki, zadawajcie śmiało w komentarzach, chętnie odpowiem. Spodziewajcie się więcej rzeczy z jakichś innych dżunglerów, chociaż obecnie tylko Gravesem gram, ale może zrobię wyjątek. No. Narka.